Witaj Agnieszka, chciałam Ci serdecznie podziękować za szkolenie, które ukończyłyśmy wczoraj, szkolenie dla osobistej stylistki. Chciałam Ci też podziękować za ten przepiękny certyfikat. Na pewno będzie na honorowym miejscu wisiał w moim biurze. I kochana, dziękuję Ci serdecznie, dlatego że ja miałam doświadczenie w pracy z klientkami, w pracy z doradzaniu, w doradzaniu klientkom rzeczy, gdyż prowadziłam długo, długo sklep odzieżowy, ale taką wartość, jaką, jaką Ty dałaś mi na tym szkoleniu, przez te lata y, nie miałam. Y, Wskazówki, które mi przekazałaś, y, jak doradzać klientkom, jak być bardziej otwartą dla klientek, to, to jest naprawdę bardzo, bardzo cenna wiedza. Najbardziej podobało mi się to, jak wczoraj byłyśmy na zakupach z moją pierwszą klientką i jak ja z każdym sklepem coraz bardziej się otwierałam i coraz bardziej odważniejsze propozycje podawałam mojej klientce, a ona z chęcią, z chęcią je mierzyła i też była, była zachwycona, więc to najbardziej mi się podobało i to dawało mi największą radość, że mogę sprawić przyjemność drugiej osobie. To jest po prostu dla mnie ogromna, ogromna radość i, i jest to dla mnie bardzo, bardzo ważne. Dziewczyny, jeżeli któraś z Was zastanawia się nad szkoleniem dla osobistej stylistki, a lubi ciuchy, lubi doradzać, lubi pomagać ludziom, lubi pomagać kobietom, to naprawdę nie ma się nad czym zastanawiać, dlatego że Agnieszka jest w tym najlepsza, podchodzi bardzo indywidualnie do każdej osoby i umie dotrzeć, umie wytłumaczyć, umie dać wskazówki, które dadzą, które dadzą na przyszłość potem, pomogą w przyszłości potem w pracy z klientkami. Także ja, Agnieszka, z całego serca bardzo serdecznie Ci dziękuję i, i tak jak mówię, jeżeli się zastanawiasz, jeżeli się wahasz, nie zastanawiaj się, nie trać czasu, nigdy nie będzie odpowiedniego momentu. Zrób to teraz, odważ się, bo, bo jesteś tego warta i, i naprawdę nie ma się nad czym zastanawiać. Ja ogromnie się cieszę, mimo że na początku się wahałam, choć zawsze było to moim marzeniem, to wiecie, jak było to coraz bliżej, to się wahałam, bałam się, ale odważyłam się i naprawdę nie żałuję. Jestem wręcz mega, mega zadowolona i szczęśliwa, że to zrobiłam, że mam ten przecudny certyfikat, e, dlatego że to też daje mi taką pewność siebie, że ja jestem w tym dobra, że ja to umiem, a klientka zadowolona z rzeczy, które ja jej, z propozycji, które ja jej daję, z rzeczy, które jej pokazuję, jest zadowolona, więc to już jest największa wartość i największe, największe szczęście dla mnie. Także Agnieszka, jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie Ci dziękuję, a dziewczyny, polecam Wam serdecznie, zgłaszajcie się do Agnieszki, dlatego że ona jest najlepsza w tym, w tym co robi, jest super ekspertem, jest mistrzynią w tym i polecam serdecznie, zachęcam Was, nie zwlekajcie, tylko działajcie już teraz. Pozdrawiam Was serdecznie. Aga, dziękuję jeszcze raz, kochana.